Okej, jest ruszenie bitwy. Kopalnie, finał setnej edycji Złoto dla Zuchwałych. Evil Panda Squad kontra Denied Esports, czyli były Lemming Train. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział. W trochę zmienionym składzie, gdyż odszedł Ilien z Lemming Trainu, czyli z Denied Esports. Wszedł w jego miejsce bodajże Xinev, tak jest, Xinev w jego miejsce wszedł. Ja mam nadzieję, mam, <laughs> chyba wszyscy myśli, się tak pomieszałem. I godnie zastępuje oczywiście tutaj Iliena i ruszamy właśnie bitwę.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
T32, trzynastki ruszają na góreczkę. Dwie 32, dwie trzynastki ruszają na góreczkę, Eclipse pewnie miasto, New Multishow spotuje wyspę, zanim zala Polswet T1. <clears throat> No jest, pojawiły się teraz 3 6 9, te 6 9 nieraz chyba nie trafiły lub odbiły się od Lukasiastego, więc tutaj że za razie 0 damage'a od strony 6 9, te 6 9 tam będą się ładować niedługo już. Jankes, Raging tu podjeżdżają wyżej, tymi 3 dwójkami mogą spokojnie walczyć z 13, z 6 dziewiątkami, grając na wieżę 6 dziewiątki mają większy szans z te 3 dwójkami. Ciekawe, jaki pomysł tu jest Denied Esports dalej na tą grę. Właśnie widzimy Butchera, właśnie widzimy Potomako, nam dwa były pudła po ich stronie, na razie strasznie pudują gracze Denied Esports. 0 trafionych, Potomako właśnie obrywa pierwszy strzał, kolejny strzał niepozorny oberwał od Multi-Show, a w tym momencie teraz Butcher oberwał ładną salwę, no i gracze Denied Esports już są obici, bardzo mocno obite czołgi są Denied Esports, tam po jednym strzale Butcher ma już prawie 600 HP mniej, niepozorny, tak samo dwa strzały gdzieś tam oberwał, więc w tym momencie gracze Denied Esports już się nigdzie raczej nie ruszą, bardziej przed siebie. Nie wiem, czy to jest taka taktyka sprawdzająca, co robi Evil Panda Squad, może uda się ubić coś tam u górce, ale na razie Evil Panda Squad obija Denied Esports bardzo mocno, niepozorny, kolejny strzał właśnie oberwał od małego MX-a, Lukas Jasny jedynie oberwał jeden strzał, teraz Raging oberwał kolejny strzał z strony właśnie Denied Esports. Meritorious próbuje podejść wyżej, gdzieś tam bijać te D3 dwójki, ale D3 dwójki mają bardzo mocną wieżę, to się raczej nie sprawdzi. W tym przypadku właśnie to widzimy, oberwał teraz dwa strzały, 600 damage'a mniej, 6 HP mniej po stronie Meritoriousa, na razie kompletnie obite są czołgi Evil Pandy Squad, Meritorious 600, niepozorny 600, Potomako 1200, Butcher 900 HP, no to bardzo trudna sytuacja w tym momencie jest, gracze Denied Esports, nie wiem, co wymyślą dalej. Muszę teraz naprawdę sprężyć, żeby to jeszcze wyciągnąć. Właściwie teraz przy wyjeździe nawet wszystkich czołgów, gracze Evil Pandy Squad spokojnie daliby radę chyba skończyć czołgi przeciwnika.
No Meritorious dalej próbuje, ma 7 HP, ale próbuje dalej gdzieś tu się wychylać, walczyć z tymi trzy dwójkami. To się raczej nie sprawdzi w tym przypadku, na pewno się nawet nie sprawdzi, gdyż te trzy dwójki, jak mówiłem, mają bardzo mocno wieżę. No wychylą się, strzelą w Meritoriosa i po prostu zadają kolejny damage tutaj Potomako. Butcher, Xinev już są przy skałce, Meritorious próbuje od prawej strony ich tam bardziej objeżdżać. Od prawej strony, jeżeli liczymy oczywiście trzy wygry, Rage oberwał jeden strzał, no może uda się jeszcze ten damage wyrównać jakoś w jakiś sposób. Teraz Younges oberwał jeden strzał, kolejny od te trzy dwójki, ale tam Xinev próbuje blokować. Naskocz mi, naskocz mi, obrywa bardzo mocno od Xinefa, ginie właśnie w tym momencie, naskocz mi. No ładnie w tym momencie wyciągają to gracze Denial Esports. Lukas Jasny sam na górce został Xinev, niepozorny, wjeżdżają po niego. Xinev pierwszy ma więcej HP, nie, przepraszam, tak, Xinev pierwszy ma więcej HP, niepozorny 4 HP. Właśnie Lukas Jasny wyjeżdża pod niego, czy nie fokusuje teraz w tym momencie niepozornego, próbuje tylko fokusować Xinefa, bardzo mocno obrywa, niepozorny go obija, od drugiej strony wjeżdża, nie Multi Show skończy właśnie w tym momencie, już na spokojnie teraz, ale kończony jest Lukas Jasny, nie Multi Show sam na górce z Xinefem, ma pociski, skończył Xinefa, Multi na dobiciu, ale zostały jeszcze trzy czołgi Denial Esports, trzy czołgi w tym momencie obijają te 32, które są po drugiej stronie. Multi Show na 100 HP, u góry to wyglądało źle dla graczy Denial Esports, ale wyciągnęli tą bitwę jeszcze, to nie jest koniec, dalej Potomako tu puszuje za nim Meritorious tutaj próbują skończyć te dwie 32, Butcher już dojeżdża do Potomako, Potomako kolejny strzał bero, 5 HP zostało jeszcze Potomako, Jankes 100 HP, Raging 300, Multi z drugiej strony będzie próbował wyjechać, ładnie kończy teraz Raging, Jankes jeszcze ma 100 HP, kończony w tym momencie jest Multi Show, Jankes samotny dobija w tym momencie Potomako, ale to raczej nie ma znaczenia, GG będzie w tym momencie dla Denial Esports. Chyba że jakimś cudem nie skończył tego jednego czołgu, ale Jankes teraz obrywa kolejny strzał, Butcher, Jankes skończony, za sam Eclipse, Polsbet jeszcze zostali, ale te dwie te jedynki raczej nie mają szans z Butcherem i Meritorosem. Tak samo jeszcze jest Carmon i Snip gdzieś tam po tyłach, pilnują swojego kapa. GG, jak mówię, GG, panowie, dla Denial Esports. 1-0 dla nich, no wyglądało to kiepsko w pewnym momencie, wyglądało, że są bardziej obijani, wyglądało, że przegrywają tą bitwę, ale ładnie, jeden wjazd, 6 dziewiątek, zbiły dwa czołgi, ładnie się skorowało, nie wiem tylko czemu w tamtym miejscu Lukas Jasny próbował ubić Xinefa, zamiast dobić po prostu już niepozornego, no ale to jego wybór, później wjechał Multi, zostało mu 100 HP na samym dojeździe, skończył Xinefa, ale w tym momencie już trzy czołgi Denial Esports ruszyły od razu hardo na te dwie 30, które zostały same. 1-0, naprawdę po ciężkiej bitwie tutaj myślałem już, tak jak mówiłem wcześniej, myślałem, że nie dadzą rady gracze Denial Esports. Będzie 1-0 dla Evil Pandy, ale jednak się udało. Carmon tu Snip, znęcają się jeszcze na Polswet, właśnie Carmon go kończy. 1-0 dla Denial Esports. No ciekawy finał zapowiada się.
Zobaczmy damage, jak wygląda. To 30 wujka Jankes 1800, Lukasiasty 1200, Multi 1100, Raging 900, no i tutaj Naskocz mi właściwie nic nie zrobił, 400 damage'a, dwa strzały oddał ze swojej strony. Zobaczmy po drugiej stronie, Potomako 1600, Xinev.